Hmm, Kurczę, już dwa tygodnie challenge'u minęło i daję radę, ale znowu mam pustkę i nie wiem, co nagrać.
Hej, Filip!
No.
Wiesz co, byłam teraz na strychu, jak zwykle ciąg dalszy porządków.
No.
I wiesz co, znalazłam albumy nasze stare.
Takie ze starymi zdjęciami?
No tak, bo dawniej nie wiem, czy wiesz, ale wywoływaliśmy wszystkie zdjęcia.
Nie, mamo, nie wiem.
Przedtem właśnie <laughs> wywoływaliśmy zdjęcia, wszystkie. I zamiast bardzo dużo albumów. Potem ty miałeś ze dwa, ale już właśnie później żeśmy nie, nie wywoływali tych zdjęć, tylko dawało się na płytkę albo w komputerze. Albo teraz mamy w komórkach wszystko i się nie myśli.
Chcesz mi powiedzieć, że przyniosłaś stare zdjęcia i będziemy sobie razem oglądać?
Tak, tak bym chciała, bo mnie wzięła trosz...
A wiesz, że, wiesz, że, wiesz, że właśnie nie mam odcinka na jutro i miałem coś myśleć, kminić?
Tak?
No.
No widzisz, telepatycznie mnie ściągłaś. Bo wyobraź sobie, że mnie naszła taka nostalgia, bo zobaczyłam, jaki ty byłeś fajny, malutki, taki tu, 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 super, bo teraz to już mnie nie słuchasz i jesteś taka zołza.
Dobra, no to chodź usiądź i sobie poglądamy.
W każdym bądź razie, jakbyś chciał sobie odświeżyć, bo nie wiem, czy kiedyś oglądałeś je, jak byłeś mniejszy, lubiliście brać te albumy i z Izą żeście oglądali, także już wszystkie kartki wy, wy, wyroz, tego, wyurywane. Ale popatrz, tu jesteś, jak byłeś malutki, w łóżeczku jeszcze.
<laughs> Ale słodki. Ale to miałem...
Widać, taka karuzela tam była nad łóżeczkiem i tam jak się nakręcało, to się grała melodyjka i ten.
No, była, była zabawka. <laughs> I w ogóle niepodobny do mnie.
Nawet jest gdzieś w, na strychu ta karuzela.
Ile wtedy miałem latek? Dwa?
Nie, no jaki latek? Tam miałeś miesięcy parę, no pewnie.
Miesiące? A i wyglądałem na takiego większego niż jakbym miał kilka miesięcy.
Albo może taka perspektywa.
No może.
Ale jak przyszedłeś ze szpitala, to miałeś dwa kilo dziewięćset deko, więc taka byłaś kruszyna, że jeju, jeju.
Ja byłem ma malutki.
Tutaj żeś uczył się, na, przymierzałeś się do raczkowania, tak żeś lubiał na brzuszek się obracać.
<laughs> Zostało coś.
I bo teraz to masz brzuchol i se zgniatasz.
A ja ten kocyk mamy nadal.
Mamy gdzieś tak.
No to on przetrwał piętnaście lat ponad, albo więcej nawet.
No.
Nie wiem, fa- fajniutki byłem.
A tutaj też popatrz, jakie fajne.
Tutaj też w łóżeczku sobie leżałem. Ale niuchowałem.
Leniuchowałeś, tak jak dzisiaj, do dzisiaj w sumie.
Mhm, zostało mi coś.
Znaczy leniuchujesz w sensie, że w domu nic nie robisz, ale jako tako pracujesz, ogarniasz tutaj ten swoje sprawy.
Dobra, mamo, nie krytykuj już.
Popatrz, tu jest to, jak sobie sparzyłeś tą rączkę.
O Jezu, ale wielki opatrunek miałem.
I tam miałeś opatrunek po operacji.
A to w ogóle ten dom jest niepodobny do naszego.
No tak, bo nie było otynkowany.
Ale, ale miałem, mimo że miałem, że nie miałem pół ręki, to zadowolony.
O, ty niesamowicie cierpliwie w każde nieszczęście znosiłeś.
<laughs> Szczęśliwy.
Byłeś takim pechowcem, ciągle coś ci się działo.
Ja byłem mega słodziakiem.
Ale mimo wszystko y, byłeś takim pogodnym dzieciakiem. Tutaj sobie przymierzasz tatowe pantofle.
A teraz to tata by mógł moje przymierzać.
Dokładnie.
Mm.
Przerosłeś jego stopę, no. Mhm.
Ale śmiesznie to wyglądało. Byłem ciekawski taki.
No. A tutaj jechaliśmy gdzieś samochodem. Nie wiem, pokazujesz paluszkiem coś.
Ale ja chyba miałem parcie na szkło od początku.
Oj, tak, lubiałeś sobie zdjęcie zrobić. Pozowałeś na niektórych.
Ja ale byłem modelem normalnie.
Tutaj tak jeszcze niepewnie chodziłeś chyba Iza cię, znaczy kuzynka cię prowadziła.
Nie no, ja im mówiłem przecież dużo razy na chyba na streamach nawet, że mam siostrę.
Marta, Marta Iza.
Marta! <laughs> Tak, moja siostra mnie tutaj prowadziła.
A tutaj masz trzylatka, zdmuchujesz torcik.
I dużo, dużo rzeczy zostało do dzisiaj z tych zdjęć. Fajnie.
Mhm, tu jest drugi.
A zdmuchnął, dałem radę zdmuchnąć te świeczki w ogóle?
Chyba tak. Płuca miałeś niezłe.
Ale pamiętam tę scenerię troszeczkę tutaj, nie wiem czy jak to jest możliwe, ale pamiętam jak te, te wypoczynki mieliśmy owinięte tymi kocami, nie wiem dlaczego.
Znaczy przykryte nasz pokryte.
Przykryte, no.
No, przy tym był inny kolor, teraz jest inaczej. Tu też masz w swoim pokoju te meble.
No, jest, są, te meble były ze mną bardzo długo.
No, już się rozsypały, ale przecież tu były nowe.
Jaki uśmiechnięty nowy pokoik.
No. A tutaj super, żeś sobie podpatrzył, jak tata się goli, no i tak sobie postanowiłeś, że też będziesz wchodził w dorosłość.
Ale co śmieszne, to, to ja bym się w życiu nie spodziewał, że się obsmarowałem.
A przy okazji była wypaćkana ta łazienka też, flizy, także miałam sprzątanie. No tutaj jest taka trochę intymna sytuacja i nie wiem, czy to będziesz pokazywał.
No zobaczymy. Ja, na, ja nie widziałem tych zdjęć, ja je widzę pierwszy raz, więc...
No, oglądałeś, jak byłeś młodszy, teraz to już zapomniałeś o tym.
Nie, no w sumie to raczej nic nie widać, ale to jest takie cringe zdjęcie, tłumacząc na nasze mamo. <laughs> To... Ale nie no. Widać, że sobie zawsze lubiłem zdjęcia robić, jak teraz.
A tutaj zadowolony jak zwykle z życia.
A to samochodzik, miałem taki samochodzik?
Tak, dostaję samochodzik, tam będzie później go lepiej widać. No tu są, tu jest parę zdjęć z, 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 z zimy, ze śniegu, jak sobie bałwanka lepiliście.
Śmieszne, bo ten bałwan by teraz był o połowę niższy niż ja.
No, na pewno. Też żeście z pagórka zjeżdżali, lubiliście zjeżdżać.
Ale kurczę, w porównaniu do teraz tej zimy to było o wiele lepiej.
No teraz to praktycznie mało co śniegu jest, żadnej zimy nie ma.
Ja pamiętam, jak sobie na sankach jeździliśmy. Nie wiem, czy to było u nas, ale chyba była raz taka zima, co mieliśmy parę, parę metrów śniegu do góry. Czy to...
Ale tu pojechaliśmy do dziadka, co mieli podwórko zasypane, tak i tam iglo żeśmy.
A, no tak. Ale to nie było u nas jeszcze?
U nas, u nas było, ale to było, nie wiem, czy byłeś jeszcze na świecie, co tak się zasypała droga równo z dachami tych domu.
Albo to mi ktoś opowiadał po prostu. O, ja już, ja już tam patrzę, że się szykuje bardzo fajny selfie.
Ha, ha, ha.
<laughs> Ale byłem fajnie poubierany, tak kolorowo.
Kombinezon na śnieg, a tu w objęciach Morfeusza, czyli sobie śpisz słodko.
Ale tutaj jakby chyba to zdjęcie jak byłem młodszy jest.
No taki, nie, nie, nie ten, nie poukładałam z, y, równo tymi latami.
<clears throat> Bo są wymieszane są, nie układałaś.
A tutaj masz dwa na rowerku znalazłam, co lubiałeś jeździć.
Czyli tutaj, tutaj się już zaczyna y, skater, rowerzysta.
Tylko teraz to już czasu ci brak na wszystko.
No niestety, ale, ale widzicie, dlatego te nogi mam tak ładnie zrobione. Już od dzieciństwa latałem na rowerze ciągle.
No i się zamyśliłeś, nie wiem nad czym tak dumałeś.
Chyba trochę nad, nad, czym, nad czym zjeść.
No to było u babci.
Może grill jakiś był, bo tak otwarłem buzię, jakbym chciał coś jeść.
A może, może. No.
Coraz ładniejsze te zdjęcia są.
Coraz ładniejsze mówisz, a w ogóle byłeś ładnym dzieci- dzieciakiem.
A i tu jest, czy mi się wydaje, czy to jest ze Skubiem koszulka? Albo nie. Albo ja byłem fanem Skubiego ogólnie.
A to tam będzie ten.
A to będzie chyba, zacznie się dopiero.
Tutaj sobie coś, nie wiem, grzebiesz w ziemi, sadziłeś kwiatka czy coś.
Nawet nie wiem, gdzie to teraz było.
To jest chodnik do, do domu, tylko widzisz te krzewy, wszystko nam, nie było tutaj ogrodzenia, a tutaj wszystko jest już duże te krzewy.
Aha, rzeczywiście. No, nie, nie poznaję czasami niektórych terenów.
Tutaj masz y, kotek, tylko nie wiem, czyj to babci był chyba.
O, siłownia.
A, tak, klata jak u wariata.
Już.
<laughs>
Ale to wtedy ile miałem lat? dziesięć?
To tu zacząłeś już jakąś siłkę robić.
O, tu jest już porządnie.
To jest w Darłówku, jak byliśmy na turnusie.
Wiem, właśnie pamiętam to miejsce. Ja w tych butach musiałem chodzić.
No, ortopedycznie, tak?
Ale to było trafienie. Ile, no ile lat chodziłem w tym?
Nie lubiałeś tego?
Nie lub, nie, nienawidziłem tych butów.
Ile? No, ze trzy lata chodziłeś, a potem jak już byłeś większy, to już nie chciałeś, buntowałeś się.
No ale wyleczyłem chyba.
No, trochę. Nie do końca, ale popatrz, tutaj jak byliśmy w Łebie, wujek cię zakopał po szyję w piachu.
Już. To pamiętam akurat, to pamiętam, no.
Pamiętasz?
Sesja zdjęciowa była robiona. No pamiętam nawet to zdjęcie, kiedyś, kiedyś je gdzieś widziałem, mi się wydaje.
Tak?
Co mi wiaderko na łeb zakładali.
Tutaj trochę żeś koza ci zęby wypierdziała, tylko straciłeś zęby na statku, na statku w koło brzegu.
O i na statku, no to też czegoś pamiętam. Możliwe, że z naszej klasy, może wstawiałeś kiedyś jeszcze, jak ja miałem naszą klasę, to mi się kojarzy może.
Może, ja już nawet zapomniałam hasło na naszą klasę.
Ja też, abym sobie poprzeglądał z naszej klasy jeszcze coś.
A tam są jakieś zdjęcia, tak.
Ale byłem już tutaj normalnie i kapitanem statku.
No, tutaj biegniesz po pustyni w Łebie.
O, wiem, to są te, to są te pustynie takie wydmy były.
Wydmy w Łebach, w Łebie, Boże, przepraszam.
No, to pamiętam, no. Mieliśmy mega zabawę, jak biegaliśmy po tym.
Jedna wielka piaskownica, nie?
No.
A pamiętasz, jak my z powrotem szli na nogach plażą?
I nas zawiało, i nas ciągle piaskiem wiało.
<laughs>
No pamiętam, niektóre rzeczy pamiętam, no.
A tutaj też z którejś wyprawy nad morzem.
Ale zadowolony, bo wtedy lubiliśmy budować te wszystkie zamki i wykopy w piaskach.
No. Oj, ty to potrafiłeś się bawić cały czas w tym piasku.
No, no bardziej
A tu gdzieś coś focha zarzuciłeś, bo tak ten, bo taki chyba wkurzony.
tutaj, no. Albo wkurzony, że mi, że mi woda coś zburzyła.
<laughs> Może, no właśnie, nabudowałeś się i ten. Tutaj jest twój pierwszy pojazd taki samodzielny, co jeździłeś.
No.
<laughs> Lubiłeś na tym rowerku jeździć.
Jej, ale to się wszystko zmieniło. I tutaj wyglądam jak jakiś dziobak.
Pierwszy i mam nadzieję, że nie ostatni.
A tutaj żeś stwierdził, że pomożesz mieszać w misce coś, tylko nie wiem, pomyliłeś się ten.
Tylko że... <laughs> No, troszkę wymieszałem sobie w głowie tą miską chyba.
Tu fajną minę zrobiłeś. Tu jakiś diabełek.
Nie no, tutaj król fal, ewidentnie, mamo, popatrz.
Mhm.
Fale się mnie boją.
Tutaj cię Iza wystroiła i wyglądasz jak jakaś paniusia, nie wiem,
O Boże, a tu nie jest, tu nie jest Iza przypadkiem?
transwestyta czy co.
Nie <laughs> śmiejmy się może z tego. Ale, ale wolę na to nie patrzeć, może przejdźmy dalej, mamo.
Tutaj leżysz w tym pociągu sypialnym.
W pociągu. To było wtedy, jak był ten wypadek chyba, czy nie?
Jechaliśmy do Kołobrzega.
Jak pani coś tam spadło łóżko na łeb.
Tak, spadło łóżko na głowę i trzeba było czekać na pogotowie. Dokładnie.
Ale no, pamiętam. Teraz...
Tutaj znowu kopiesz, zakopujesz coś.
Ty, tu też pamiętam. Pamiętam, jak kopałem różne takie pod tymi yy, ratowników właśnie, łódkami. Oj, tutaj zaczyna się kategoria...
Tutaj no, znowu akty- aktywność sportowa.
Kategoria Nester Kozak. Tutaj widzimy skok na bungee, pierwsze zdjęcie.
O, patrz.
Drugie zdjęcie Nester w swoim świecie, czyli yy, w parku trampolin, ale wersji dla dzieci. Yy, bardziej dla dzieci.
O właśnie, tak, to, no, dokładnie, ciąg, ciągło cię do tego.
Widzisz, wszystko pasuje, wszystko pasuje. Z wiekiem po prostu się zamieniałem.
Już się chowałeś w tych piłeczkach i tak dalej.
No już, już miałem coś z, z nocy, że chciałem tam nocować, już skrytki chowanego.
Tutaj nawet jakie masz nogi opalone nad morzem jakiś.
W ogóle cały opalony byłem.
A tutaj gdzieś, nie wiem, szedłeś taki trochę elegancki.
Wystrojony jak na wesele jakieś. Widzisz, mamo, miałem ten styl.
Aha.
Spodnie do ziemi aż, marynareczka.
O, no to nie wiem, czy nie do cioci Ani na wesele żeśmy.
Ale kurde, ładnie wyglądałem. <laughs> Wszyscy tutaj w lustrze robią mi zdjęcia, zwracają na mnie uwagę.
Proszę, kawaler jeans. I jakaś maskoteczka twoja.
Smurfa.
Lubiłeś sobie nosić zawsze jakieś tam te maskotki.
Ja jak byłem mniejszy, to wymyślałem sobie przecież przyjaciół. Abi, Srabi.
Tak, tak, dokładnie. Zawsze się bawiłeś i, i Iza ci nieraz na złość robiła, to ty wolałeś się sam bawić i wymyślałeś sobie.
Hmm.
I opowiadałeś mi to tak mądrze, że przyjeżdżałam z pracy, a ty mi opowiadałeś, że z tym się bawiłeś w tą, z tamtym, to, to bujna wyobraźnia.
Do teraz mi to zostało.
No, tam jest w kuchni, nie wiem, pozowałeś coś, tutaj straszyłeś, smoka udawałeś.
Te zdjęcia są przekomiczne niektóre.
No i powiem ci, tu jest twój pojazd, ma
O, już kolejny.
czerwone Ferrari, więc zaczątek do, do...
Czerwona bestia. Zostało nam coś z tego, bo czerwona ostatnio się nam trafiają samochody.
No, trafi. Tu tata wam zrobił zjeżdżalnię.
O, no niestety już nie ma jej, ale dużo wspomnień było.
Nie ma, na tym miejscu teraz jest garaż.
No wiem, wiem.
No. Kur...
Kurczę, ale to się pozmieniało.
Kurczaczki, a popatrzcie, wyobraź sobie te choinki, jakie są teraz duże. Pod dach, pod dach domu.
I właśnie, spostrzegawcze osoby, ponieważ często pokazuję na pewno... O, wiem, pamiętam film, gdzie właśnie brała udział moja mama w nim. Prank, yy, że zasypaliśmy bramę. Tam na pewno były ujęte te choinki, bo nagrywaliśmy właśnie, te choinki były przy bramie.
Mhm. Przodu.
I zobaczcie sobie na to zdjęcie, to są te same choinki. One mają, nie wiem, pół metra, a teraz mają aktualnie z dwadzieścia?
No nie, nie może.
Nie, z piętnaście, no, Ponad dziesięć, co najmniej ponad dziesięć.
Każda kondygnacja domu ma dwa i pół metra.
No dom ma powyżej dziesięciu.
No, no z dachem tak, piętnaście, no.
No to choinki, to ponad, to, to choinki mają sporo. Naprawdę, ale to szybko się zmienia wszystko.
Tutaj jesteśmy nad morzem, co byliśmy w sanatorium. Wtedy było w październiku zimno.
Pamiętam, było dużo właśnie tych yy, gołębi czy bocianów.
Zimno. Nie, to są... <laughs> No co to jest?
No patrz, no mamo, to są bociany.
Nie bociany.
To co to jest?
Jezus.
<laughs> No bociany odlatują w ciepłe kraje.
Dzieci fruwa.
No nie wiem, to nie, to co to jest? To są...
Łabędzie.
A, łabę... No pomyliłem sobie bociany z łabędziami. Właśnie miałem na myśli łabędzie. Powiedziałem dwie różne nazwy. No dobra, no łabędzie.
Tu żeśmy gdzieś w parku spacerowali, żeś zdobył kamień jakiś.
Zadowolony. Czekaj, czekaj, bo ja jestem aktualnie przy fontannie i przy jakimś paty... To ja w gumowcach w ogóle chodziłem na plaży.
Bo to był październik. Zimno.
No, zimno. A ty czemu byliśmy w październiku nad morzem?
Przewy... No bo wtedy żeśmy dostali przydział na sanatorium, a na jesień jest zawsze lepiej jechać, żeby jodu się nawdychać.
Aha, sanatorium, no. Z kamieniem.
Bo to chodziło o to, bo ciągle chorowaliście, więc żeby właśnie tego jodu na...
No. To zadowolony podróżnik nad morzem.
No.
Często jedli, jeź, jeździliśmy nad morze.
A tutaj nie wiem, czemu ty lalką się bawisz.
Yy, też nie mam pojęcia.
I to było easy lalka przecież.
A może chciałem na coś zrobić i po prostu jej zabrałem.
A może. A tu masz wtedy coś sobie znowu głowę rozciął, co ci szyli.
<laughs>
I taka kokardka.
No, ja miałem ciągle pecha. Nie wiem, nie, nie masz chyba tego zdjęcia, ale to w takiej betoniarce chyba żółtej byłem? Jak tą głowę rozciąłem?
Yy, to, to z tyłu, ale to wtedy nie miałeś szyte.
A.
Yy, sama ci się zarosło.
Miałem fajną, ko- miałem fajną kokardkę w ogóle.
Ale na przykład wtedy, co się wywróciłeś na rowerze i tą dziurę w, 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 tutaj w nodze wyrwałeś, uff, to było przerażające.
No to akurat to, to akurat pamiętam.
Przerażające.
Ja miałem chyba odcinki nawet o moich wypadkach, gdzieś to było ujęte, jak opowiadałem szczegółowo.
Mhm. Tutaj w Ojcowie byliśmy.
O, ej, tego nie pamiętam, przyznam ci się szczerze, nie wiedziałem, że byłem w Ojcowie z, z wami.
Byłeś. Jest dużo zdjęć, tylko że właśnie jest, mamy razem, więc nie, nie, nie pokazywałam.
Ale to byłem mały.
Nie, nie wyciągłam z albumu. Tutaj jedno, co sam byłeś. Tutaj popatrz, nie mieliśmy jeszcze ogrodzenia.
Ale byłem taki mega, taki słodziak byłem tutaj na tych zdjęciach.
No słodziak to było już dziecko podobne.
Tego my... Byłem fo- fotogeniczny, byłem strasznie.
Od małego jesteś fotogeniczny.
Uwaga, nie strasznie, bardzo, ponieważ strasznie to jest określenie złych rzeczy.
Czegoś, no właśnie, nie, nie wiem czemu tak nadwyrężacie używanie tego słowa.
Tak jak mama mi mówi często.
Hmm. Tu masz znowu to swoje czerwone Ferrari.
O, jeszcze altanka była. Pamiętam, że y, Daniel z Kacprem przyjechali, pozdrawiamy, i ją rozbierali z tatą, bo mnie wtedy nie było. I oni przyjechali, a tata rozbierał altankę i Kacper, i Kacper z Danielem akurat na rowerach przyjechali i ją rozwalali, bo tata nie mógł, bo tata ją rozbierał i nie mógł, a oni zaczęli z buta wszystko walić pięściami i się zaczęło rozwalać jakoś.
Tak? I pomagali? Aha.
Śmiesznie.
No to nieźle. A tutaj, nawet nie wiedziałam o tym. A tutaj jest ten bałwan, który się trochę przechyla. Nie wiem, czy nie. Faktycznie był przechyl.
Albo to zdjęcie jest tak zrobione, ale nie, bałwan, no bałwan akurat budowaliśmy wielkie i one zazwyczaj przechylały nam się, czy, czy coś tam się działo z nimi.
No, czasem się prze... No i tu jest oczywiście pan Filip Nester, przyszłościowy Nester.
Biznesmen.
Pierwszy, pierwsze dni do szkoły. Pierwszy dzień do szkoły.
<laughs> Jak ja, jak ja, jak ja wyglądam.
Ze swoim ulubieńca.
No ze Scoobym, bo byłem wielkim fanem przez wiele lat i miałem wszystko.
No ja. No, wszystko musiało być ze Scooby.
Tak, od plecaków do pościeli,
Piórnik, tak dokładnie, podkoszulki, bluzki.
płyty, te kasety.
Ciocia gdzieś właśnie zdobyła ci wtedy te bluzki kupiła i jakiś tam plakat na urodziny.
No, miałem wszystko ze Scoobym Doo. Ale no to, to jest tak jakby okres od narodzin do pierwszego dnia w szkole.
Mhm.
To jest dobre
Tak, no bo właśnie potem te, te starsze zdjęcia to są gdzieś po, po płytach pozgrywane i ten.
kilka lat. Ale w sumie dużo, bo to jest kilka lat w tych wszystkich zdjęciach.
Można by kiedy, można by kiedy wziąć i powywoływać, nawet teraz też, no w teraźniejszości to wy macie wszystko w tym już na swoich profilach jakichś społecznościowych.
No, niektórzy w sumie wywołują. No, ale wszystko zawsze może być usunięte.
Ale generalnie ja na przykład nie mam, żeby wziąć nawet w ramkę tak i po, na komodzie postawić tak, tak na przykład z wcześniejszego jakiegoś tam wieku, żeby tak porównywać sobie, nie?
No.
No i tak wzięło mnie na chwilę
Fajnie, bo mam odcinek przez ciebie i się mogłem uśmiechnąć przez te zdjęcia.
wspomnień. Tylko że ja się zastanawiam, jak ten czas te szybko przemyka. Dopiero wydaje mi się, że to było jak cię urodziłam, a tu już tyle minęło lat i kolejne urodziny się zbliżają.
No. Tyle lat minęło, jak jeden dzień.
Chociaż wciąż jesteś smarkaty.
Nieprawda.
<laughs> Ale, ale ten, ale z drugiej strony to przeleciało siedemnaście lat, jakby nie patrzeć. I mnie dodało siedemnaście lat. To mnie bardzo przeraża.
I mnie też.
No. Także dzięki za chwilę wspomnień.
Także dziękuję również, mamo, za to, że wystąpiłaś w filmie i że oczywiście dałaś mi możliwość przejrzenia zdjęć i mam materiał na jutro. Także bardzo dziękuję. Jeśli chcecie więcej odcinków z mamą, pomogłaś.
Tak? Czyli byłam, byłam pomysł, pomysłodawcą odcinka?
Tak, pomysłodawcą na odcinek, dokładnie.
Mhm.
Zostawcie łapę w, w górę dla mamy, to może w przyszłości też pokminimy nad jakimś innym odcinkiem. I piszcie komentarze, co myśleliście właśnie o tym filmie. Subskrybujcie oczywiście kanał, wpadajcie na Instagrama. A wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hejka!